Mam najmniejszą porcję ostrego makaronu. Ja mam dużo większą. Na sam widok robi mi się gorąco. O nie! Widzicie to? Nie dam rady zjeść takiej ilości ostrego dania. Przykro mi, Jess. Lily, ty jesz jako pierwsza. Ja? Z łatwością. Widzę, ile wy dostaliście, więc moje wiadereczko wydaje się dosyć małe. No i po wszystkim. Wiecie co? Nawet mi się to podoba. Jest naprawdę smacz... Oj! Mój język płonie! Pomocy! Jakie to ostre! Nie zazdroszczę wam. Ten makaron jest zbyt pikantny. Ale nie mogę się doczekać, aż Quentin zacznie jeść. Zaczynaj! Jestem silny i odważny, więc z makaronem powinienem sobie poradzić. No to zaczynam. Na razie chyba wszystko jest w porządku. Ale chyba coś się we mnie dzieje, w środku. Nadszedł czas na Quentina poskramiacza ognia! Jess, najwyższy czas, żebyś i ty zjadła swój makaron. To straszne. Mogę mieć tylko nadzieję, że stanie się cud i makaron wcale nie będzie ostry. Ale ja nie wierzę w takie cuda. Ona je tak szybko. Szalona. Objadłam się. Nie mogę nawet patrzeć na jedzenie. O nie, chyba będzie pożar! Wow, nie sądziłem, że ostry makaron pomoże w narodzinach ognistego Feniksa. Wyszło świetnie. Kurczę, mam tak mało miodu. Chciałabym więcej. Wow! Jak ja? Dla mnie to wciąż za mało. Słoik Quentina byłby w sam raz. Rzeczywiście, ja mam naprawdę dużo miodu. Pszczoły musiały być bardzo zmęczone, kiedy go robiły. Jess, możesz zaczynać, jesteś pierwsza. Mam tak mało miodu, więc szybko sobie z nim poradzę. Ledwo udaje mi się utrzymać ten malutki słoiczek w palcach. Mmm, jest całkiem niezłe. Zaraz, dlaczego tu jest tyle pszczół? O nie! Pomocy, nienawidzę ich, ugryzą mnie! Ja też bym się bała, ale jedyne, o czym mogę teraz myśleć, to zjedzenie mojego słoika z miodem. Myślę, że jest tak samo dobry jak u Jess.
No to jest pyszne. Mam nadzieję, że pszczoły nie będą chciały go zabrać. O nie, tylko nie to, pomocy! Dziś najwyraźniej pszczoły mają wychodne. W przeciwnym wypadku nie miałyby czasu na atakowanie dziewczyn. Skoro wszystkie odleciały, to nikt nie przeszkodzi mi w jedzeniu miodu. O tak, jest niesamowicie pyszny. Super. Co się dzieje? Skąd się wzięło tyle pszczół? Nie, pomocy, wykończą mnie! Mam już dosyć miodu. Całe moje ciało jest pokąsane. Myślałam, że mnie zjedzą. Tak, twoja twarz jest cała pogryziona. I nie tylko twarz, jestem cała w bąblach. Każde ugryzienie bardzo mnie boli. Dziewczyny, walczyłem z całym rojem pszczół. Takiego koszmaru nigdy nie zapomnę. Mamy dzisiaj naprawdę pecha. Dlaczego znowu mam najmniejszy smakołyk? Tym razem kola. Bo na nic więcej nie zasługujesz. A moja puszka jest całkiem spora. Na pewno mi wystarczy. Wow. Lili, chyba nie wypijesz tego wszystkiego. Dlaczego? Picie pysznej coli jest przyjemne i łatwe. Nie ważcie się patrzeć na moją puszkę. Jess, możesz pić swoją. I tak zaczynasz. Dobra. Mam nadzieję, że przynajmniej poczuję smak. Puszka jest tak mała, że z łatwością oderwałam zawleczkę. Nie mogę jej teraz nawet wypić. Nie widzę w tym nic zabawnego. W sumie taką małą puszkę można było otworzyć znacznie łatwiej. A nie mówiłam? I tak napiłam się pysznej coli. Gazowanej. Ups. No to teraz moja kolej na wypicie dużej puszki. Chwali pięta. Quentin musi zostać za to ukarany. Dodam trochę mentosów do jego coli. Będzie fajnie. Ojej, chyba zaraz coś się stanie. To najśmieszniejsza rzecz, jaką w życiu zrobiłam. Bardzo zabawne. Głupi żart. Można było wymyślić coś bardziej oryginalnego.
Stop.
Dlaczego się kłócicie? I tak to ja mam najwięcej coli. Czas ją w końcu wypić. Nawet wiem, jak to zrobię. Nie będę w stanie podnieść takiej puszki, ale super słomka mi pomoże. Wow, ona pije tę kolę naprawdę szybko. Uff, pierwszy raz w życiu zmęczyłam się piciem coli. Ech, to takie trudne, kiedy dostaje się tyle pysznej coli. Ale nie macie pojęcia, jak dobrze smakuje. Ojej, coś się tworzy w moim brzuchu. Za chwilę wyleci na zewnątrz. A, sztorm, ratuj się kto może!
Mam nadzieję, że ten korek nas uratuje. W przeciwnym razie stąd odlecimy. Uff, udało się. Lili, tylko nie wyciągaj tego z buzi. Nie chcemy, żeby nas zdmuchnęło. Ryba? Dobrze, że taka mała. Ja mam znacznie większą i to jest bardzo niesprawiedliwe. A widzicie, jaką dużą rybę ja dostałam? To właśnie jest niesprawiedliwe. W całym pokoju śmierdzi. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, co się ze mną stanie, gdy ją zjem. Jedyne, co mnie cieszy, to fakt, że Quentin będzie pierwszym, który ją spróbuje. A raczej Jess. Albo... A, no rzeczywiście ja. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Myślę, że z takim maluchem powinnam sobie poradzić. To obrzydliwe. Miejsce ryby jest w rzece lub w morzu, a nie w moim żołądku. Quentin, a ty z czego się śmiejesz? Czas, żeby się ty zjadł. O nie, nawet nie wiem, jak do niej podejść. Mam pomysł! Zrobię z niej koktajl rybny i szybko wypiję. To genialne! Kilka sekund i będzie gotowe. Mam jeszcze bardziej genialny pomysł. Wyleję koktajl na podłogę i nie będę go pił. Quentin, co ty robisz? Dlaczego pijesz to paskudztwo? Piję? Kogo on próbuje oszukać? Wszystko widzę. Przesunę blender o kilka centymetrów w bok, aby cały płyn naprawdę trafił do ust Quentina. A, co to za ohyda? To najgorszy koktajl, jaki kiedykolwiek piłem. Lili, teraz ty. Co tak siedzisz? Czas na jedzenie. A gdzie jest Lili? Uciekła przed posiłkiem i postawiła tu swoją kartonową kopię? To jest podłe. Proponuję zrobić jej żart z użyciem kartonowego tortu. To świetny pomysł. Wow, z przyjemnością zjem taki tort. Wygląda bardzo apetycznie. Co to jest? Nabrała się! Zastąpiłaś siebie wycinkiem z kartonu, a my podsunęliśmy ci taki sam wycinek tortu. Ale nie martw się, wciąż czeka na ciebie ładna i pyszna rybka. Fuj, naprawdę nie chcę tego jeść. Jeśli zwymiotuję, to będzie wasza wina. Dobra, zaczynam. Nie mogę uwierzyć, że to robię.
Co za smród! Nie zazdroszczę wam, bo będziecie musieli to wąchać. Fu, o tym nie pomyślałem. Co za aromat! Jestem zachwycona. Mam pizzę o smaku gumy balonowej. Dobra, dość gadania, czas spróbować. Ale super, jakie to smaczne. To najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Nigdy też nie nadmuchiwałam balonów z pizzy. Zjem wszystko i nadmucham największy balon, jaki tylko istnieje. O tak. Ale fajnie. Ale najważniejsze, że ta pizza jest naprawdę dobra. Dobrze, że mam jeszcze kawałeczek. Mogłabym ją jeść bez końca. Co? Już nie ma? A ja myślałam, że mam jej jeszcze tak dużo. Ale są też dobre wiadomości. Teraz ja mogę zjeść swoją czekoladową pizzę. Myślę, że będzie tak samo dobra jak twoja. Jess, mam nadzieję, że nie będziesz na mnie zła, ale bardzo chcę spróbować twojej pizzy. I porównać ją do swojej. Pyszna. Hej, gdzie jest moja pizza? Monika, oddaj mi ją. Chcesz? Dam ci w zamian tę gumę do żucia. To obrzydliwe. Nie, dziękuję. Wolę cieszyć się smakiem mojej czekoladowej pizzy. Ale dobre. I tak wiem, jak zdobyć twoją pizzę. I moja guma mi w tym pomoże. Gotowe. A teraz czekamy. Co się dzieje? Odstaw mnie na miejsce! Dokąd ja lecę? Hurra! Druga pizza w ciągu jednego dnia, jak fajnie. Tak, rzeczywiście jest dobra. Jess miała rację.
To straszne. Zaraz zostanę porwana przez tych kosmitów. A, Monika, łap mnie! A! Teraz jestem naprawdę najedzona. Ojej! To było straszne. Monika, a gdzie jest moja pizza? Ty złodziejko! Gdzie są nasze smakołyki? Tutaj. Proponuję sprawdzić, który miś jest silniejszy. Dobra. A masz! Dobrze ci tak. A masz! Mój czekoladowy miś zrobił z twojego marmoladę. Dostał za swoje. Suzy, dlaczego jesteś taka okrutna? Nie jestem okrutna, po prostu chciałam jak najszybciej zjeść moje misie. Co za uczta. Szkoda, że nie widzisz swoich zębów. A co z nimi? Są w czekoladzie? To nic takiego. Wyczyszczenie czekolady jest bardzo proste. No to teraz moja kolej zjeść żelkowe misie. Wyglądają naprawdę smakowicie. Co się dzieje? Dokąd idziesz, misiu? Ja też bardzo chciałam spróbować żelkowego misia. I faktycznie są naprawdę smaczne. O nie, co tu się dzieje? Został mi tylko jeden. Nie pozwolę mi go zabrać. Sama go zjem. No chodź do mnie. Nie, do mnie. O tak, o nie. Chyba się zakrztusiłam. Oj. Co za ohyda. Ten ośliniony miś był na mojej twarzy? Paskudztwo. A ja zamierzam go zjeść. Jest pyszny. Wow, uwielbiam Milkę. A ja mam swoją ulubioną hubę bubę. Super. Chcę być pierwsza. Spójrzcie, jakie duże ciastko. To nawet nie ciastko, to cały tort. O tak, jest pyszny. I bardzo duży. Ale dobre. Nie mogę się zatrzymać.
Z wierzchu jest czekolada, a w środku delikatny krem. O, teraz się najadłam. Powinnaś zobaczyć swoje policzki i ten wielki brzuch. Co? Wielki brzuch? O nie! Od tej pory żadnych ciast. Monika, wiem, co może ci pomóc. Ta ciężka sztanga jest naprawdę ogromna. Trzymaj. Sport sprawi, że twoje ciało wróci do formy. Y, dziękuję. Jaka ciężka. A! Ojej. Najwyraźniej sztanga jest naprawdę dla niej za duża. Wspaniale! Mogę ćwiczyć. I co? Jak wyglądam? Monika, wspaniale! A teraz moja kolej na zjedzenie gumy, która też wygląda jak tort. Czyli mogę ją zjeść w całości. O tak! Ale pyszna! To jest takie dobre! A teraz mogę zrobić dużego balona. Patrz, Monika! Widzę, wylądował na twojej twarzy. Ochyda, jest taki lepki. Nie rozumiem. Monika, co ty robisz? Jak ci nie wstyd? Muszę dać ci nauczkę. I pomoże mi w tym taśma klejąca. No i co? Mogę kontynuować moją ucztę. Ojej, Monika, no taka szkoda, że nie mogę cię poczęstować. A teraz nadmucham ogromnego balona. Ojej! Pomocy! Wypuśćcie mnie, ratunku! Jestem w środku ogromnego balonu. Co to było? Teraz jestem przyklejona do podłogi. Do podłogi? Ja tu wiszę na ścianie. Rzeczywiście. Uwielbiam gumę. Mam szczęście, a ja makaron. Akurat zgłodniałam. Kate, nie masz nic przeciwko, żebym zaczęła? Serwetka, żebym się nie pobrudziła. No i mogę zaczynać. Super. No całkiem dobry ten makaron, ale czegoś tu brakuje. Nie mogę zrozumieć. A, już wiem! Keczupu.
Ej, co ty robisz? Ubrudziłaś mnie keczupem. Pożałujesz tego. Za chwilę zrobi ci się bardzo, bardzo gorąco. Zobaczysz. Zobaczymy, jak bardzo tabasco różni się od keczupu. Spoiler! Bardzo. Ojej. Coś tu nie gra. A, dlaczego to jest takie ostre? To straszne. Teraz w ogóle nie mam nic do jedzenia. Przede mną jest tylko węgiel. To okropne. Dobrze ci tak. To za oblanie mnie keczupem. A teraz nadszedł czas, żebym spróbowała swojej gumy. O tak, jest pyszna. Monika, nawet nie próbuj, to moja huba buba. Nie wolno ci jej nawet dotykać. Co za chciwuska. Lepiej siedź i podziwiaj, jakiego dużego balona potrafię nadmuchać. Uwaga! Za chwilę pobiję rekord. Dużego balona? Zapomnij, nie pozwolę ci nadmuchać żadnego balona. Jak ty to robisz? I tak ci się nie uda. Nie poddam się tak łatwo. Uda mi się. Kurczę. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem cała brudna. Następnym razem nie będziesz mi wchodzić w drogę. Wow, dziewczyny, możecie nakarmić cały tłum swoimi burgerami. Jestem dobrze wychowana, więc wezmę sztućce. Jest taki soczysty. Pachnie też wspaniale. Wyobrażam sobie, jakie to musi być pyszne. Emma, bądź ostrożna, ten kawałek jest wielkości twojej głowy. Masz rację. Hej, Lili, możesz mi pomóc? Potrzebuję keczupu. Możesz go poszukać? Pewnie. Gdzie on się podział? Podczas gdy Lili szuka sosu, wymyśliłam żart. Ta gumowa podkładka wygląda jak ser. Położę ją tutaj, ciekawe czy Lili zauważy różnicę. Emma, proszę o twój keczup. Dzięki, Lili, a ty zaczynaj jeść swojego burgera, zanim wystygnie. Racja, wezmę tak duży kęs, że wszystkich zaszokuję. Ej, coś jest nie tak. Ten ser jest zbyt elastyczny. Emma, wiem, że to twoja sprawka. Przez ciebie mój wspaniały burger rozpadł się na kawałki.
Dziewczyny, szybko dowiedzmy się, co będziecie jeść. Co za ohyda, już od samego patrzenia mam dreszcze. Dlaczego to mnie spotkało? Nie przejmuj się tak bardzo, zobaczmy, co mi się trafiło. Co? To wygląda naprawdę paskudnie i obrzydliwie. Co zrobić, Lili? Trzeba to zjeść. A ja mam tutaj akurat łyżkę. Proszę, nie dziękuj mi. Dobra, daj tę łyżkę. Uporam się z tym najszybciej, jak potrafię. Ojej, biedna Lili, nie potrafię sobie wyobrazić, jak musi się teraz czuć. Trzymaj się. No przestań już lamentować, jedz. Dobra, zrobię to. Nie zmieniłam zdania, nie chcę tego jeść. Lili, co ty wyprawiasz? Ups, nie zrobiłam tego celowo, przepraszam. Nawet nie chcę tego dotykać, ale muszę to zdjąć z czoła. Całkiem fajnie pachnie. Czy to czekolada? Spróbuję tylko trochę, żeby się przekonać. To niesamowite, to naprawdę czekolada jest tak pyszna. Lili jest w szoku po takim obrocie sprawy. Uszczypnij ją, bo myśli, że śni. To naprawdę jest jak sen. Czekaj, to serio pachnie jak czekolada. O tak, to jest naprawdę dobre. Nie potrzebuję już łyżki, to jest takie pyszne. Niesamowite. Co chcesz, Emma? Podziel się z przyjaciółką. Lili nie ma zamiaru oddawać nawet okruszka. Obłędny smak brownie doprowadził ją do szaleństwa. Spójrz na jej szczęśliwą buzię. Zamiast mnie oceniać, lepiej zacznij jeść swoją ośmiornicę. Po twarzy Emmy wynika, że nie jest z tego zadowolona. Zaraz zwymiotuję. Jedz, zasady są takie same dla wszystkich. Jakie to obrzydliwe. Dobra, najpierw ją poliżę. O nie, nie dam rady. Nie zjem tego. Poza tym kończy nam się czas, lecę. Stój, najpierw musisz zjeść te pyszne ośmiorniczki. Powiedziałam nie, nie zmuszaj mnie. Lili, bądź ostrożna, ośmiornice mogą przysać się do twarzy swoimi mackami. Emma, to wszystko przez ciebie. Lili, wyglądasz tak zabawnie, nie mogę przestać się śmiać. Gratuluję, tym razem dostałyście lizaki. Mój lizak jest bardzo mały, a mój jest naprawdę duży. Może się zamienimy? Nie, to nie byłby dobry układ. No to zjedz sobie swojego dużego czarnego lizaka. Przynajmniej z moim mogę sobie szybko poradzić. Spójrz, już prawie nic nie zostało. Naprawdę jesteś szybka. Zobaczymy, jak ty szybko zjesz swojego. Jest taki duży. Zjedzenie zajmie ci go całą wieczność. Emma, no nie dasz rady go ugryźć. Musisz go lizać. To będzie długi proces, więc bądźmy cierpliwi. Czekajcie, mam pomysł. Wiem, jak to przyspieszyć. Po co ci wiertarka? Wow, no naprawdę fajnie wymyśliłaś. Dzięki temu zjem lizaka w mgnieniu oka. Co to za dziwny zapach? Śmierdzi spalenizną.
Ojej, Emma, twój lizak zrobił się naprawdę gorący. Mój Boże, nie tylko lizak, ale i mój język. Trzeba coś z tym zrobić. Uratuję cię. Woda to najlepszy sposób, żeby się ochłodzić. Dobra robota, Lili. Dzięki, Lili. Słodki, gazowany napój. Co może być lepszego? Nadszedł czas, żeby się nieco orzeźwić. Jest taka miła nawet w dotyku. Nie mogę się doczekać, aż ją całą wypiję. Wystarczy ją tylko otworzyć. Zdaje się, że masz z tym problem. Tak, nie mogę jej otworzyć. Staram się jak mogę, ale nie mogę tego odkręcić. Spróbuję zębami. Lili, ostrożniej! Straszysz moją butelkę. To bez sensu, nic nie działa. Poczekajcie. Mocne potrząśnięcie powinno naprawić sytuację. Uważaj! Chlapiesz w moją stronę! Spójrz, jak to się skończyło. Wylałaś cały swój napój. Niewiele zostało.
What?
No dobre i tyle. Skończyłam.
Yummy.
Butelka nie jest już mi potrzebna. Teraz moja kolej. Lili, zobacz, jak łatwo się otwiera. Jeden ruch i po wszystkim. A teraz patrz, jak z rozkoszą popijam mój różowy napój gazowany. Nie musisz się ze mną drażnić. Ale jeśli chcesz, mogę zrobić ci psikusa, przyjaciółko. Masz za swoje. Lili to naprawdę wredne. Spójrz, Emma jest cała w różowej fancie. Będzie potrzebowała dużo czasu, żeby się umyć. Wszystko mi jedno, wypiję to, co zostało. Oddaj mi to, to mój napój. Masz, częstuj się, proszę bardzo. Nie waż się brać mojej butelki. Dziewczyny, przestańcie się kłócić. Nie zapominajcie, że przede wszystkim jesteście przyjaciółkami. Zgadza się. Jesteśmy przyjaciółkami. Proszę bardzo, Emma. Brawo. No dobra, dziewczyny, czas na coś trudniejszego. To kaktusy. Jak w ogóle można je jeść? Postaram się to zrobić. Auć, to boli. Muszę coś zrobić z tymi kłującymi igłami. Chyba mam pomysł. Ogolę tego głupiego kaktusa na łyso. Wow, Emma, twoja metoda zadziałała. Teraz na kaktusie nie ma igieł i można go jeść. Brawo! Zobaczmy, jak to smakuje. O nie! To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. To jest straszne. Nie da się tego jeść. A ja mam lepszy pomysł. Można po prostu włożyć do niego słomkę i wypić cały sok z kaktusa. Lili, to genialne! Od samego patrzenia mi niedobrze. Wow, jak dużo gumy! Dziewczyny, macie niesamowite szczęście. Mam nadzieję, że dla mnie też trochę zostanie. Na pewno smakują kosmicznie. Zobacz, mam czarną gumę. Wygląda naprawdę fajnie. Jak apetycznie się rozwija. A teraz wyląduje w mojej buzi.
Wow, jest naprawdę pyszna. Czas nadmuchać balona. To zawsze jest niezła zabawa. A jeszcze lepsze jest ich przebijanie. O tak! Lili, znowu wszystko zepsułaś. Mam gumę na całej twarzy. Nic się nie stało, wyszło naprawdę śmiesznie. A teraz moja kolej. Chodź tutaj, moja słodka różowa gumo. Zapraszam do moich ust. Muszę wymierzyć sprawiedliwość i wiem, jak to zrobić. Ech, Lili nie ma pojęcia, co ją czeka. Ciesz się swoją gumą, póki możesz. Nie mogę przestać jeść tej niesamowitej gumy. Chcę, żeby nigdy się nie skończyła. Super, gotowe. To będzie najlepszy żart w historii. A teraz zrobię największego balona na świecie, który właśnie unosi cię w niebiosa. Razem z krzesłem. Pa, koleżanko.